Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam pyszne ziemniaki zapiekane w cieniutkich plasterkach ze śmietanką i z serem. Idealne do obiadu, do kotleta, na obiad rodzinny, na przyjęcie. Można je wcześniej przygotować i potem tylko podgrzać. Są naprawdę mięciutkie i pyszne. Polecam gorąco i zapraszam na przepis.
Zaczynamy przygotowanie naszej zapiekanki od naczynia. Naczynie żaroodporne musimy wysmarować ząbkiem czosnku na całej powierzchni. Najlepiej przekroić ząbek i nasmarować nim. I teraz masłem smarujemy całą powierzchnię naczynia. Teraz ziemniaki. Mam przygotowane około półtora kilograma ziemniaków. Obrałam je już ze skórek, opłukałam i teraz musimy je pokroić na plastry. Jak najcieńsze. Możecie użyć do tego noża lub szatkownicy. Ja użyję maszyny. Ziemniaki pokrojone. Możemy układać je w naszym naczyniu. Układamy warstwy, tak żeby na siebie nachodziły. Każdą warstwę solimy i układamy kolejną. Ponownie solimy i robimy tak do końca naszych ziemniaków. I gotowe. Piekarnik właśnie rozgrzewam do dwustu stopni góra-dół, bez termoobiegu. Mam tutaj przygotowane jeszcze trzysta mililitrów śmietanki kremówki. Ja sobie dodam do, do niej jeszcze odrobinę, jakiś jeden nieduży ząbek czosnku. Oczywiście nie musicie go dawać, możecie pominąć, ale ja lubię. Dodam sobie również łyżeczkę przyprawy do ziemniaków, którą bardzo lubię. Możecie użyć jaką, jaką wy lubicie.
Tak przygotowaną śmietanką zalewam nasze ziemniaki.
Naczynie przykrywamy folią aluminiową, dosyć szczelnie, i wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do dwustu stopni Celsjusza, góra-dół, i będziemy zapiekać tak przez sześćdziesiąt minut.
W międzyczasie, jak ziemniaki nam się pieką, musimy sobie zetrzeć na tarce o drobnych oczkach ser. Ser najlepiej taki, który się dobrze topi i jest fajny w smaku. U mnie cheddar. I gotowe. Ser dodamy na końcu, jak już minie godzina pieczenia. Minęło już sześćdziesiąt minut. Musimy teraz zdjąć folię i posypać nasze ziemniaki serem. Ziemniaczki wstawiamy ponownie do piekarnika i jeszcze zapiekamy około piętnaście minut. Pięknie pachnie. Jeszcze trochę buzuje. Dam im dziesięć minut odpocząć.
Możemy zajadać. Idealnie smakuje z kotletem, z mięsem, ze stekiem. Jest to naprawdę fajna alternatywa na przyjęcie, bo można je przygotować sobie wcześniej, a potem tylko podgrzać.
Są bardzo mięciutkie i naprawdę pyszne.
Jeśli podobał się Wam mój przepis, to próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na moje inne playlisty. Do usłyszenia!